Złom dobry, witam wszystkich na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. Spod domu, w piątek trzydziestego, godzina dziewiętnasta dwadzieścia, trzydziestego czerwca. Kiedyś tam stał mój Fiat Ducato, taki bagażowy miałem samochód, bagażówkę i ktoś mi powyrywał, e, wycieraczki. E, a dzisiaj chciałem jechać po kasę kadikiem. No i też pochwalę się pewnym defekcikiem, moi drodzy. Chciałem zakończyć kanał Zawodowy Zbieracz Złomu, ponieważ chcę uniknąć eskalacji, wiecie, e, eskalacji nienawiści ze strony dobrych ludzi. Tutaj się mieszczą skarby. Będę musiał to opróżnić, moi drodzy, i zapachy się też tu znajdują specyficzne. <clears throat> Klocki, żona gdzieś dla znajomych dzieci, no. Jakieś garnki do kuchni mamy nowe i radyjko wyborowe i suszareczki i jakieś tam rurkę i, i krzesełko i puszeczki. No i będę musiał to opróżnić. Chciałem zlikwidować, zakończyć działalność mojego kanału pomału. Może siądę na chwilę, pogadam z wami, a potem pokażę wam, o co biega z tym defektem. E, <clears throat> Sprawdzimy też, czy to, o, czy to, e, jak się to stało, tak? Według mnie, zobaczymy. E, pozdrawiam profesora Piowola, Piowol, Złom i Recykling. Chciałem zrobić tak, profesorze, żeby, żeby zrobić coś, żebyś się obraził na mnie, żebyś, no bo twój kanał jest po prostu bojkotowany, tak, przez dobrych ludzi, no i żebyś się obraził na mnie i żebyś potem wziął reklamówkę, poszedł do lasu i został dobrym człowiekiem. Wtedy byś miał wielu przyjaciół, a tak, a tak nie masz wielu przyjaciół. No. <laughs> No i w ogóle, wiecie, chciałem, chciałem zakończyć, ale chyba, chyba się nie da. A teraz przejdziemy do tego defektu. Jestem ciekawy, czy, czy to się stało samo, czy ktoś temu pomógł. Mianowicie, chyba się już domyślacie. Tam siedzi ten kwiat naszego narodu, tam za tymi krzakami, tam w takim miejscu, gdzie zawsze siedzą. I ja w domu, tu w tej kamienicy, mieszkając, słyszę odgłosy po prostu kwiecistego języka z ich słownika, tak? Także oni tam, oni tam właśnie urzędują, tam, tam sobie siedzą i krzyczą głośno. Także <clears throat> przejdziemy teraz do defektu.
Otóż koło z tyłu, nie wiem, czy to z powodu, że auto stało tydzień, córka była za granicą na krótkich czasach, jeździła nim trochę, ale potem poleciała sobie. Dzisiaj wróciła, no i a ja chciałem pojechać po kasę dzisiaj, no i patrzy się, a tu taka sytuacja. Taka sytuacja, no i mam w sobie taki zmysł pewien e, detektywistyczny <laughs> i stwierdziłem, że ktoś pomógł temu chyba, chociaż nie wiem, nie, nie oglądałem jeszcze opony całej. Może to co ruchna przebiła gdzieś koło, ale właśnie przyglądam się, to kamyki gdzieś tu są. E, tutaj na tym zakrętce od, od wentylka, widzicie, ona jest do połowy brudna, do połowy czysta. I tutaj ta felga, widzicie, tu jest brudna, tu, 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 a tutaj są elementy czyste, jakby wytarte, jakby ktoś się opierał o nią. Tak, i połowa zakrętki od tego zaworka jest czysta. Teraz obejrzymy inne felgi, porównamy, czy też są tak czyste w połowie na dole, jak ta. Oczywiście nie, nie może zabraknąć kwiatuszków na moim kanale. Są kwiatuszki. Dobry, witam sąsiada. Idzie sąsiad akurat. A tutaj jest cały, cały czysty i felga jest raczej... Może spauzuję, bo sąsiad idzie pogadać. Nie ma takiej, że tak wytarta jest jak tam. Pauza. Dedukując kolejne koło, tutaj patrzę się, że felga jest równomiernie brudna i też ten, widzicie, o teraz go dotknąłem, jakbym go chciał odkręcić, widzicie, i się stało tak, jak się ma przy tamtym. Tutaj przednia też jest regularnie, regularnie brudna dookoła i ten e, zakrętka, o jakbym chciał odkręcić, to widzicie, co się dzieje? To się dzieje tak, jak jest tam przy tamtym. Więc ja wnioskuję, dedukuję z tego wszystkiego, że ktoś zrobił mi przysługę, żebym nie pojechał na cosia jednak. Widzicie, ja tego nie dotykałem, tego po prostu, tej zakrętki, a ona jest tak, jakby właśnie ktoś ją odkręcał i przykręcał, oraz dół tego koła jest dziwnie czysty. Jakby ktoś się po prostu opierał tutaj rączką, opierał się rączką, tak, a tutaj operował, prawda? Może nawet czymś takim. Nie, to trawka jest, to nie, to za miękkie. Może zapałeczką tam, prawda, i pst, się stało. Dobra.
Ja zmieniam to koło, ale nie wiem, czy dzisiaj wieczorem, czy jutro rano, kiedy będzie chłodniej, bo jest gorąco. Ja jestem naprawdę pozbawiony siły fizycznej przez moją pracę. Muszę wydobyć koło zapasowe, które jest gdzieś tam pod złomem. Potem muszę wydobyć lewarek i wydobyć klucz do kół. To jest tyle czynności naraz, że ja po prostu nie wiem, czy, czy to ogarnę. Także kanał Zawodowy Zbieracz Złomu zostaje na razie. Mam nadzieję, że, że nie przeszkadzam aż tylu ludziom i, i jakoś będą mnie znosić oraz na mnie donosić, jak to niektórzy robili, że film mi skasowali, tacy byli mili. Dobra, moi drodzy, koniec narzekania i stękania. Przystępuję do działania, czyli do filmu rzucania. Bo koło to chyba jutro, bo jest za gorąco teraz. O, a młodzież tam. Młodzież tam coraz bardziej, coraz bardziej, coraz głośniej i coraz aktywniej spędza czas. Wszystkiego dobrego, do następnego.